Cześć, witam Was serdecznie przed moim brzankarium. W sobotę czas karmienia. Te rybki są stale głodne, a przy karmieniu taki ruch robią, aż miło popatrzeć. Tutaj w akwarium doszło jeszcze cztery brzanki sumatrzańskie, a pozostała obsada jest taka jak była, czyli czternaście mszystych i sześć różowych brzanek plus dwie kosiareczki, które tutaj pracują, czyszcząc ten baniaczek. Chyba z sześć ampularii też tutaj jest. No, baniaczek się rozrasta. Przyjemnie teraz popatrzeć. Rybki zdrowo się chowają. Nie ma tu żadnych konfliktów, żyją sobie w spokoju. No, tu mam troszeczkę odblask od okna, ale nic z tym nie zrobię. Także moim zdaniem dość ładnie ten zbiorniczek wygląda. O, tu się przenieśliśmy pod trzydziestkę. A tutaj głównie dorastają kubiki. O, już takie dość, dość ładne są. O. Tu w sumie powinno być około stu sześćdziesięciu kubików. Tylko niektóre są jeszcze bardzo malutkie, a niektóre już, już takie podrostki. Zatem są tu krewetki, red cherry przeważnie, dwa kiryski, siedem titejek, a także trzy yy, malutkie fantomy czarne. Te se tu dorastają. I galaksji trzy albo cztery sztuki.
Też bardzo ładnie wygląda zbiorniczek unormowany. Nie ma żadnych problemów z glonami. Roślinki pięknie rosną, wybarwiają się. Młodzież rośnie. Teraz jesteśmy przed sto dwunasteczką. Tutaj też zaszły lekkie zmiany, głównie z oświetleniem. Wyleciały świetlówki, oświetlenie przeszło na L E D. Myślę, że to dobra była zmiana. Mniej prądu, a większy efekt. To akwarium też już się unormowało. No to ostatni nabytek tutaj, tęczanka neonowa. Jeszcze młodziutka rybka. Będzie większa, ona bardzo pięknie się wybarwia. Są tu, tu też dwa skalarki z takimi żółtymi główkami. Też bardzo ładne. To też młodziutkie. Są tu też chyba brzanki yy, Daytona. Tak, ale one są jeszcze naprawdę bardzo malutkie. O, tutaj nam śmiga ona. I jeszcze nie jest w ogóle wybarwiona. To jest taki podrostek mały, trzy centy może ma. No, ona głównie osiągnie pełne wybarwienie, jak będzie miała gdzieś ponad dziesięć centymetrów. Także ten zbiorniczek też tutaj spokojnie cieszy mnie swoim widokiem. No już chyba nic tu nie będę zmieniał. Roślinki ładnie rosną. To ostatni nabytek to ten anubias tutaj. Tamten jest troszeczkę gorszy, bo go w przecenionej cenie kupiłem w sklepie już takiego troszkę brudnego. No ale myślę, że, że się doczyści, jak będzie rósł. O, to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę miłej soboty. Do usłyszenia.